Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Saints Row cztery. Ze mną oczywiście jest, jak zwykle, niezmiennie i do końca serii pozostanie...
Towarzysz Wilku, witam was bardzo serdecznie.
To wasz Wilk. <laughs> Zdrawstwujcie, kawarysze.
<laughs> A właściwie Niemka Wilku.
Niemka Wilk, właśnie, to nie wiem, jak jest dzień dobry po niemiecku. Guten Tag.
No to tak.
<laughs> Tak więc dzisiaj, w dzisiejszym odcinku...
Czy Morgan? Nie, ja to nie wiem. Nie, nie musiałem się tego uczyć.
Morgan? <laughs> Co?
Nie wiem, nieważne, nieważne, dobrze.
Nie, nie wiem. Dobra, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kolejną misję główną. E, no, jaka to będzie misja, to sobie zaraz sprawdzimy, klikając Tab, klikając misję. No i co tu mamy? Mamy misję główne, szef jedzie do Waszyngtonu na przykład. E, Król Stillwater, mieliśmy to zrobić... E, w sumie robiliśmy to w poprzedniej misji, mieliśmy to teraz zrobić, ale zapomnieliśmy i...
Kurze. Ale kurze.
I co tam mówisz?
I nie zrobiliśmy, że kurze.
I nie zrobiliśmy. No.
Kurze ci na dachu.
Aha, ty mi kurz. <laughs> Dobra, nieważne. No to zrobimy po prostu coś innego, zrobimy szef jedzie do Waszyngtonu. Pierce potrzebuje pomocy bardzo. Mieliśmy uratować w poprzedniej odcinku Murzyna, no to uratuje, uratujemy w tym odcinku jakiegoś Murzyna. Ten Murzyn chodzi w białym garniturze trochę, garniturze trochę jak Alfons. No ale zobaczymy, o co konkretnie tutaj chodzi. Ura...
No, poprzedni odcinek się troszeczkę dziwnie skończył i tamtej misji nie udało nam się ukończyć.
You have a lead on Pierce?
Do niej sobie wrócimy, tak? Tak rozumiem.
So what's the issue?
Wrócimy, ale nie nagramy tego. Zrobimy tą misję, bo już praktycznie ta...
A nie lepiej końcóweczkę pokazać?
Ewe- no, ewentualnie końcóweczkę to.
Gdzie ty lecisz, chłopie? Gdzie to, gdzie to jest? A, bo ty tu.
Do złamanej lagi. Bo tutaj w tej złamanej ladze są takie te wszystkie archiwa tych naszych postaci i stąd możemy ich w pewien sposób uwalniać.
A.
Tylko musimy przeżyć jakieś tam ich wspomnienia, w których oni są gdzieś tam zamknięci.
O.
I research on your friend
No faktycznie tak to wyglądało.
No.
Pierce. Are you sure you wish to retrieve him?
What kind of a question is that?
An honest one. Historically, you spend nearly half your time ridiculing him.
Yeah, but it's all in good fun.
Making a man who risks his life for you and what you stand for the butt of your comedy routine is all in good fun?
Yes?
You're a terrible person.
Can you get your goddamn cipher?
Smutne.
I'm saving his life, you know.
You don't have to convince me. Just yourself. Drink up.
We're talking about this later.
Jak się nazywała ta kulka?
E, dobre pytanie.
Dobre pytanie. Jak ktoś pamięta, to w komentarzu.
Ale nie lubię jej. <laughs> Ciągle się pojawia.
Lubimy ją.
Was always
Czemu lubimy?
On jest fajny.
Wiem, że pomaga i w ogóle.
soft because of this, but he's always been loyal to the crew no matter what he had to get done.
Fajny. Pierce. Każdy kojarzy, kojarzy Pierce'a z trzeciej części, oczywiście bardzo sympatyczny murzynek. O, Saints Flow go bije.
Makes sense to me.
Boss, am I glad to see you?
Hold on. This is your greatest
Cóż to za pani tutaj?
Gdzie? Która?
marketing gone bad?
Gdzie? Jak?
U.
Na środku? Z gołą dupą?
No.
Ej, Saints Flow.
No nie, no nie do końca goło, ale... E, kurde.
Saints Flow, bij Saints...
Ja znam to miejsce. Aż dziwne.
Kojarzysz?
No.
Ja też kojarzę.
Mi się ono kojarzy z tym takim skrzeczącym gościem, którego bardzo nie lubię, ale nie wiem, dlaczego mi się z nim kojarzy.
Trzeciej części, tylko...
Pewnie go nawet tutaj nie było. Zabierz pistolet maszynowy.
Eee...
Gdzie on jest? Na górze. Nie.
Ej, ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę.
Gdzie on jest? Kurde, pokradli już.
Ku- Idę za tobą, kurde, a jak głupek, ale nie wiem po co.
Też nie wiem, nie w tą stronę. <laughs>
Ja pierdzielę.
Ale gdzie on jest?
Nie, nie, nigdy już za tobą nie pójdę. Jest tu.
Nie, mam go.
Ej. Co to jest?
<laughs> Chciałeś wziąć?
Ej, no ja chcę pistolet. O, mam pistolet. Ty masz pistolet na gumki?
Uhu.
Tak.
No chyba.
<laughs> Ja mam te.
<laughs> Mój ulubiony.
Ja mam to minigana.
A wiesz, dlaczego powiedziałem, że towarzysz jestem?
Nie wiem.
Bo, bo ta moja babka ma, to jest taki agent, ona ma takiego zdradzieckiego wąsa i w ogóle jakiś kapelusz, tak wiesz, cicho ciemni i w ogóle. Ale to nie, nie wiadomo co, nie?
Aha. Ej, widzisz tą łapę?
No i jest Niemką.
Nie jest Niemką, ale jest syn.
Ale sprawdzimy, czy mnie chwyci. Chwyci mnie? Ja, co?
<laughs> Co ty robisz za przeproszeniem?
Ja wbijam na łapę.
Zostaw tą łapę.
No ratuję świat.
Zaraz ci dupę zmiażdży ta łapa.
No właśnie nie chcę coś.
Ty uważaj, bo Pierce'a... Ej, strzelbę mam zabrać. O, tu jest. W sumie...
No tu coś jest, faktycznie.
W sumie by się przydała strzelba.
Karabin.
Jaki karabin? Strzelba, nie karabin.
U mnie, na, u mnie nazwali to karabin, ale dobra. No wygląda jak shotgun.
Co? Serio?
No, u mnie było zabierz karabin.
Strzelajmy w łapę. Strzelaj w łapę. Teraz strzelaj w łapę.
A psz.
Albo i nie. Ale nie, teraz mam zabierz ka- teraz mam zabierz karabin.
Albo nie.
O, my, wstrętny nieogary, nic nie ogarniamy.
No ale ja to miałem przy tym, przy tej skrzynce, którą tutaj wziąłem. No ja pierdzielę.
No bo ja wziąłem i już ci się zmieniło.
Wyrzutnie rakiet teraz mamy, okej.
Dobra, to trz- trzeba gana.
Okay. Czego nic? Aha, dobra, rozumiem. Po prostu ty to wziąłeś, ja już tego nie musiałem brać?
Co? No, dokładnie.
Okej, dobra. No to widzicie, ta gra w koopie trochę potrafi przeszkodzić.
Uhu, ale fajny kula. No. Wziąłeś? Bazukę wziąłeś.
Wziąłem. Masz, w oko.
Giń. Ej, czemu mam ocucić? A, Pierce już nie żyje.
Ej, tu stoi, koło mnie. Nie, tak. Ej, co on robi?
O, już po mnie.
Nie! Bo mnie też.
Żyjesz?
Nie. Co się z nami stało?
Nie?
E.
To chyba te lasery.
Chyba tak. <laughs> Chyba nie powinniśmy tu byli być w, w trzech.
<laughs> Rozpocznijmy od punktu kontrolnego.
Ale cholera, ale co mogliśmy zrobić?
No to nie był mądry pomysł.
Ja nie wiem. O, dobrze, nie musimy powtarzać.
Uklęknąć i się schować.
Dobrze. Ej, to może tak...
Uwaga.
Czekaj, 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 czekaj.
Trzeba się uklęknąć trzeba.
No, chyba tak. Faktycznie. To takie skomplikowane.
Amunicja, amunicja. Po drugiej stronie, ja biegnę, ty zostań. Będziesz mnie ratował.
No, ja zostanę, żeby w razie czegoś się ratować.
Uhu! Uciekam, a lasery, uwaga, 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 uwaga.
I tego próbować. Masz amunicję?
Dostał. No już nie mam.
Ja nie trafię. Ale z karabinku nic nie wchodzę, nie?
Ostatnia. Idę dalej po amunicję. Nie no, nawalaj ze wszystkiego, panie. Co, umarliśmy znowu?
Dobra. O Jezu.
Nie, no nie zginęliśmy. Ja tu się będę kłócił teraz.
Nie. Mieliśmy ranę.
Teraz nie zginęliśmy.
Ja też.
A czemu to jest Paul?
<laughs> Jesteś pewien, że nie zginęliśmy? <laughs>
Nie, no żyjemy, nie? No chyba.
Ja, jest okej.
<laughs> Porażki nie ma.
<laughs>
Dziwne. Przerażające są te misje. A ma obcisłe rajtuzy.
Okay. Puszka w leginsach?
No, powinniśmy się przyzwyczaić. <laughs> Załatw puszki.
Czekaj, bo znowu nas będzie ten. Załatw puszki! Załatwiam puszki. Gdzie one są? Tu.
A daj puszce headshota.
Nie! Nie!
Ej, te puszki eksplodują.
Dobra, przeżyłem. Wybuchowe puszki, mówisz?
Ja się rozpadają się na kawałeczki.
Kurde.
W sumie tak zauważyłem, że celowanie to tutaj jest bezsensowne.
Tak jest.
<laughs> Wystarczy napieprzać.
Tak.
A ja sobie tak celuję zawsze, nie wiem po co.
A tak wiesz, fajnie jest, jakoś tak.
Że niby fajnie, ale to i tak...
W sumie faktycznie, nie, nie dokładniej, ale...
No ale... O kurde, dostałem.
Uuu.
Masz rakiety?
Ja...
Ja już nie mam rakiet.
Ja nie mam, ja, ja, ja sprawdzę. Chyba też nie mam.
Jak ja mam strzelać w niego rakietami?
No jest problem.
Jak ja mam w niego strzelać rakietami, jak nie mam rakiet? Dobra, będę nawalał z tego.
Gdzieś nie ma z tyłu.
A nie, czekaj, mam? Nie, no nie mam, no jak ja mam strzelać? Kuj...
Tu też nic z tyłu nie ma, nie da się przejść. E, to słabo.
No to chyba jest problem. Albo nie pomyśleli, albo jesteśmy za głupi na takie... Uwaga, coś leci!
<laughs> Może rakiety?
Chyba rakie... rakiety, możliwe. Tak, to na pewno będą. Łóżka. <laughs> Dobra, nieważne, nawalajmy ze wszystkiego, co mamy.
<laughs> Prawie rakiety. Trochę się wnerwia, ci powiem. Może dostaje jednak.
Może, może to coś daje. Uwaga, leci coś. Uuu, leci we mnie. <laughs> Znowu kanapy?
E, chociaż to jedno.
To? Nie.
Tak wygląda jakby ten, nie?
Dupa. Trzeba nawalać dalej.
Co on rozwala jakiś skład, kurde, meblowy czy co?
Ja nie wiem, co oni robią, kurde. Ikea. <laughs> Leci?
No i jakby. Wiesz, w końcu, ja czuję, że w końcu trafi na te rakiety i dam rakiety pomrzeć.
<laughs> Możliwe.
Sam się udupi.
No póki co trzeba napieprzać, no bo co mam robić? Ja nie mam rakiet, no.
No nie wiem właściwie.
Na pewno nie masz żadnych?
Nic. No bo mi nie kazałeś chodzić.
Kurde, no to jest bez sensu w tym momencie. Co my tu mamy robić? Czekać, aż nas tymi poduchami zabije? No kurde... Nie wiem, może gdzieś tu jest jakieś coś. Ej, tu coś wygląda.
Jakieś coś.
Jakby była rakieta. Mam! Czyli są, tylko się nie oznaczają.
Masz? Gdzie, gdzie je miałeś?
No takie różowe były. Jeszcze nie trafię. O, trafiłem. Nie. Trafiłem? Tak jest, trafiłem. Okej, spoko.
Coś leci! Nie.
Trafił. Jeszcze dalej z rakiet? Nie, dobra. Okej, są tu rakiety, widzisz?
Dobra.
Tu są, mówiłem. I nawalamy dalej.
No to czemu się nie podświetlały?
Teraz, teraz trzeba pusz...
Zawsze nam pokazywali, że jest amunicja czy coś.
No widzisz, teraz, teraz myśleli, że jesteśmy mądrzejsi, a tu taki surprise.
No.
<laughs> Nadal nie ogarniamy.
Nic nowego.
No nie, no to trzeba się przyzwyczaić. Najzwyczaj w świecie. No weź się.
Nie, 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 zostaw mnie.
Ja rozumiem, że mnie prostytutki nabiły, ale kurde, puchy?
<laughs> Puszki?
I to jeszcze takiego gówna? Jakiegoś Saints Flowa?
Ej, no.
Nie pi- pijesz energetyki? <laughs> Jakby to jeszcze piwo było.
<laughs> Ej, to mnie zabijał.
Jakieś dobre. Dobra, nawalaj z, ra- z rakiet. Masz rakiety?
Nie.
Leci!
Always hated Saints
O, dostał, już po nim.
Wiesz, co jest możliwe? Że po prostu u ciebie one są, u mnie ich nie ma.
Out on me, Kinsey.
Co, rakiety?
Tak.
<laughs> Nie, po prostu nie, ty nie widzisz.
<laughs> Tak. No ale nie, no mówisz, że różowe, tak? Czy tam czerwone?
Paul's attention so he follows you.
Tak?
O!
Jaki kolor?
Helikopter!
O, dobra, koniec, nice.
But Kinsey has
No nie koniec, to jeszcze nie koniec.
Ale jaki kolor miały?
Takie w różowym, w różowym pudełku.
Znaczy koniec tego tutaj. No tu nie ma nic. Nie ma nic.
No teraz nie ma.
loves her mysteries.
<laughs> Ale były, bo ja wzię...
Ja, ja wsiądę? Wsiądę? Pozwolicie mi?
Follow?
<laughs>
She better have something big planned in.
Musisz od tyłu.
Właśnie widzę chyba. Jak?
Nie, nie z tej strony. Tu, dalej.
A co mnie, kurde, w luku bagażowym będziecie...
Ciesz się, że w ogóle lecisz.
Co to ma być? Skandal. Prezydenta?
Scared of this stuff.
Od ciebie, z ciebie taki prezydent, ej.
Well, the money helps.
Atakuj Paula.
And who said I was afraid of it?
Paula? Paula?
Czy ty możesz
This is like when
Ja nie mogę.
atakować z rakiet?
trying to kill you and you just can't stop it.
Nic nie mogę.
Like pub food.
A czemu ja też nie mogę? Dobra, nawalam w niego, ale niewiele to daje.
A on już leży.
No ale właśnie o to chodzi, żeby wstał.
Gdzie oni mu strzelają?
A, na Q.
Uhuhu.
Uuuu, <laughs> wystarczyło na Q. <laughs> Nie ogarnął, to byśmy tak pół godziny strzelali dookoła. O kurde.
Nie, co? Uch.
Ej, co to? Spadł?
E, na ziemię, no. Ale ja nie mogę strzelać cały czas.
No bo tylko ja mogę. Bo, siadłem, bo siedzę z przodu.
Wy też tak. No właśnie, cwaniaczek. Ty wylądowałeś?
Nie. O, o, chyba musimy wyjść.
No to co te Rumuny robią?
Chyba musimy wyjść. Co? Ja? No jakie? Co się znowu stało? Jak pi...
Pierce, co? Jakoś...
Kiedy go zabili?
Jak się dał zabić?
Oh.
Ja pierdzielę, to miejsce jest jakaś rumuńska, naprawdę.
Po, popierdzie... Ej, te misje w ogóle są tak zbagowane, że to się w głowie nie mieści.
No.
I znowu jesteśmy nie wiadomo dlaczego na tym gównie, nie?
I jakim cudem ja mam wyrzutnie rakiet? I mam.
Ciesz się, że mamy.
<laughs> I mam nawet czym strzelać.
No, ale nie strzelaj, poczekaj, bo znowu będziemy pół godziny szukać potem.
Już nie mam. <laughs>
Ja jeszcze jedno mam.
No kurczę, u mnie nie ma na sto procent tego.
No, u mnie też jeszcze nie ma.
Okej.
Bo on potem rzuca i jeden z nas może tylko to wziąć.
Okej.
Jak ja wezmę, to ty już nie masz, no to oczywiste chyba.
Ale później jeśli nie trafisz w niego, to rozumiem, że dorzucę kolejne.
No pewnie tak, no jakoś trzeba to przejść, nie? <laughs> Co, co, co?
No nie wiem. <laughs> Póki co już dwa faile.
Czemu oni się... No dobra, ale to... Jak on umarł? No w ogóle jak on mógł umrzeć? No przecież to jest niemożliwe. Siedział w helikopterze, no.
No nie wiem właśnie, w helikopterze siedział, to? Nie wiem, ty wysiadałeś, tak?
No chciałem wysiąść.
Ja też, no i <laughs> a tutaj pierdóła.
A teraz pierdut i co? I po zabawie, no.
Some rockets.
Dobra, teraz widzisz rakiety?
No, teraz mam, ale nie podświetlało mi się to. Teraz się podświetla.
Tak? To dobrze. Mówię ci, te, te misje są jakieś takie strasznie zbagowane. A, na hardcora! O kurde, te lasery mają fajne. Ej, chciałbym mieć taką puszkę.
<laughs> To sobie kup.
Da się sterować taką puszką. Taką wielką.
Pewnie się da. Pewnie się da. Aha, wielką, to nie.
Tam taką małą, to co za frajda.
<laughs> No tak.
Leci!
Strzelaj!
Dostał? Jeszcze raz. Chyba nie dostał. Kurde, takie wielkie jeszcze nie trafić.
Kurczę, znowu siedzimy w tych spo... O, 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 kradnę. Teraz mam. O.
Prosto między oczy. <laughs> Haha, dostał, ej. Centralnie między oczy. Tak wymierzone.
No jej.
Tak wymierzone.
Dobra, nie będę marnował. A, bo to jest po jednym strzale.
I've been trying to figure out how to make you large enough to fight that thing.
Nieźle.
Did I hear that right?
Just get to the island with the big statue on it, okay?
Dobra.
And get Paul's attention so he follows you.
Uff, teraz nie zabijmy Pierce'a, chociaż nie wiem, jak możemy go zabić.
Get in. Paul's not gonna stay down.
Too right, but Kinzie has an idea.
Co, spadł na ciebie?
Kinzie does?
No, ale mogę
Mind filling me in?
A wiesz, jak
wsiąść.
That big iron guy in the bay.
strzelać?
<laughs> Słucham?
What for?
Wiesz, jak strzelać?
Wiem, jak strzelać.
Kinsey loves her mysteries. Just make sure you get Paul
Dobra, to strzelaj.
A trzeba celować w ogóle?
to
Follow?
Nie, no tak, trochę tak.
You better have something
<laughs> No
Trochę tak.
big planned then.
nawalaj.
Mate, if you're so scared of this stuff, why spend your days marketing it?
Nawalaj.
Well, the money helps. And who said I was afraid of it?
Ze wszystkiego nawalaj.
This is like when something you love is trying to kill you, and you just can't stop it.
I coś mu się tam wylatuje, chyba ma dziurawą puszkę.
Huh.
Strzelaj w tamto miejsce. Gdzie ty strzelasz?
Where is Pierce with that damn helicopter?
O, teraz trafiasz. No to, a nawalaj z minigana. I z tego też, ze wszystkiego nawalaj.
Nawalam.
Trafiaj, trafiaj w usta, bo widzę, że ma otwarte, może coś tam chce.
<laughs> Mi się wydaje, że po prostu musimy przelecieć parę razy koło niego.
No chyba tak, i wstanie.
I on zaraz się obudzi. No. Z tobą było tak samo.
No ale strzelaj, o, o, idzie, idzie.
No widzisz? Mówisz cały czas strzelać?
Nawalaj, no jest, zaatakuj Pawla, no to atakuj. Tylko uważaj na Pierce'a.
<laughs> Jak mam na niego uważać?
Ja pierdzielę, nie wiem.
<laughs> On kieruje, debil.
Jak wylądujemy, jak wylądujemy, to nie strzelaj.
Okay.
Bo chyba ja strzelałem i, i wtedy go żeśmy zabili. A on wyś, wysiadł.
No chyba tak było.
No. Dobra, wysiadamy.
I co teraz? Wysiadamy?
Tak.
Nie mogę wysiąść.
Dobra jest.
Okay, get inside the statue of Joe Magarac.
O, teraz mogę. Dobra.
Now the statue has
Dobra, do, do posągu.
Chodzimy.
Do posągu.
You didn't know that.
Magarac?
Kurde, znowu nam ukradli moce, znowu się cofamy w przeszłości w ogóle.
No, kurde, z mocami, z mocami powinno być więcej tych misji, nie?
Takie, takie. Szkoda, szkoda.
A nie takie tam.
No, większa zabawa była.
No, a tak znowu strzelanie zwykłe. Smutek. Co, znowu przegraliśmy?
Czyżby się udało?
Nie, nie, w to, to nie uwierzę. <laughs>
What the fuck is this shit?
E.
What the fuck is this?
Mówiłem, że chcę takim fajnym pamperkiem pochodzić.
Glad you like it.
Co za komuch z młotem?
Ale fajny. Ja
All right,
E.
mogę nim sterować?
Joe, let's go pop us a Let's you give him a kick the
A, <laughs> jak fajnie. Ej,
Ej, dwóch mamy!
can.
no weź mnie nie bij.
Mamy dwóch!
Don't forget about the block button.
Not fun? What?
I labeled it for you.
Ale dobre.
I <laughs>
A co on ma za garnek? <laughs> Ale fajnie, mówiłem, że taka fajna puszka.
To jest ruski kucharz.
<laughs> Jesteś ruski. To jest amerykański robotnik.
Co mnie po plecach bije?
So, do I get to drive that thing next?
A, dowal mu. Zgara mu. A masz z grochówy.
Czemu się tego wieżowca nie da rozwalić?
Nie wiem, olej wieżowiec. Kop dupę. Temu frajerowi. Jeszcze raz.
E.
Ale chyba coś to nie daje za wiele. Dajcie mu wstać. Daj mu wstać.
Ogromna kadź.
Gonna laser eye you again.
Wow.
Laser eye?
Zlaseruję.
Fuck, you know what I mean.
Zlaseruję nas.
Ja pierdzielę.
Ale to jest psychiczne.
Nie starczy mu?
No kurde, ile no? <laughs> I na zmianę.
Ua.
Dajmy synchrona.
Ira.
Tupu tupu.
Nie, może jakoś inaczej trzeba. Czekaj, ja idę bieg- pobiegać sobie. Uuu.
Joe, steady.
Dobra, wstał. Ja nie mogę się ruszyć.
Oh, you don't like that now, do you?
O.
O, wykończ!
Finish him!
Wykończ go. Ty go wykończasz?
Tak.
Ja też.
Don't worry, Paul, I'll pull one out for you.
Oh, that's right. Pop that top.
O ja, zobacz to!
Wow.
This town needs a new monument.
Yeah.
That's right.
Tak się zabija puszki.
Tak się zabija puszki. A pomyśl, ile byłoby na skupie.
Puszka Pol.
A ile byłoby na skupie?
Uuu, kurde. Może,
<gasps>
Fucked up.
może z pięć stów?
You ready to get out of here?
Yeah. Can't wait to get back to Earth.
Right, forgot to tell you. Earth got blown up.
<laughs> Tak se.
Tak mówią.
A faktycznie wybuchła.
Tak, tak mówią.
Pamiętasz?
Coś było. A kto, kto tam pamiętał?
Umknął nam ten szczegół.
Ale ważne, że jest dużo kaszu. Nie tak sobie chyba.
<laughs> I mamy murzyna na załodze. Kolejnego.
No tak.
W sumie dużo tych murzynów. Sam jestem murzynem. A ty nie.
Ja na szczęście nie. <laughs> A Niemców mało, kurde, jestem jedyny oryginalny.
Niemców mało. Niestety.
Członek ekipy. Wow.
Ile tych członków już mamy?
Ziom.
Ziom? Dobra. Mamy... No czas taki sobie.
To coś małego zróbmy.
Coś małego?
Uuu, znowu jesteśmy tutaj, widzę, na naszym stateczku.
To co, wracamy do symulacji? Czy czekajcie, coś tutaj jest do zrobienia?
No właśnie nie wiem. Czekaj, sprawdź, sprawdź. Ja tutaj nie wiem nawet.
Nie chce mi się romansować z Kinsey znowu.
<laughs>
Znowu dostanę w papę.
E, widzę, że misje główne polegają na ratowaniu wszystkich.
No póki co tak, a potem będziemy ratować ziemię.
No wiadomo, taki jest tutaj wątek teraz.
No. Mo- możemy zdolności sobie jakieś, ja sobie przejrzę trochę ulepszenia.
Ale przecież ziemię zniszczyli! No, możemy tutaj wam pokazać, co obecnie mamy, bo to w sumie chyba, nie wiem, przynajmniej ja dodaję to przed odcinkami.
No a ja, no, tak nie za bardzo.
Czyli nie. A, ty, ty nie, ty, ty w ogóle nie dodajesz.
<laughs>
Uuu, ale mamy dużo tego. Tutaj tych punkciorów.
Ja sobie dodam amunicja specjalna, pistolet maszynowy. Muszę popatrzeć, to, to, to tak nie można tak bez.
No właśnie, to, tutaj tego dużo jest, kurde.
To trzeba, to trzeba przemyśleć generalnie.
To, to, to z głową, no. Tutaj taktycznie trzeba to rozegrać.
Taktycznie, dokładnie. Dwie ręce pistolety.
Zdolności.
O, to mi się podoba. Nie myślę, biorę. <laughs> Nie wiem, czy to się przyda kiedykolwiek.
Wytrzymałość sobie zwiększę.
Twoje ciosy są silniejsze. Super, super siła. Nigdy nie bije. Eee, co prawda z rąk, ale
<laughs> Jak to?
przyda się. No tylko jak muszę. Zdrowie. Zdrowie to...
Skromne wydłużanie czasu, ale już nie mam hajsu. A, mm. No, przydałoby nam się szybsze odchudzanie.
Ale jeszcze są... To na pewno. <laughs> Ale jeszcze możemy moce ulepszyć.
Tak jest.
Na przykład telekineza elementy.
Z czego ja korzystam? Z niczego. Bo w ostatnich misjach nie było tego, no. Mi nie dają za bardzo.
No nie, no ostatnio faktycznie dosyć.
O, zwiększa, o, zwiększa obszar działania wybuchu. Co sobie zwiększę?
Ja sobie to wezmę.
Mhm. To mi się przyda. Bo już te skoki wszystkie trochę dałem punktów. Spoko, dobra.
Refleks Ninja! Ja nie wiem, co to jest refleks Ninja.
Ja, ja, jakiś romansik trzeba zrobić, ale chodź tu, Szondi.
Czekaj. Co? Idziesz do Shaundi? Ona jest dla ciebie za dobra.
A jak?
A co to jest refleks ninja? Aha, dobra.
Bardzo się zmieniłaś.
Już wiem. Nabierz prędkości w powietrzu naciskając shift. Fajnie. Ulepszenia. Wybuch obszar. Niech se będzie. Nie mam dość klajstrów!
Widzisz? To jest ważne. Trzeba robić.
No dobrze. W dzisiejszym odcinku już chyba nic nie zaczniemy. Bo to by było albo za krótko, albo za długo. Tak więc bardzo serdecznie wam dziękujemy. E, uratowaliśmy Pierce'a. No to jest ważna sprawa. Pierce jednak jako murzyn, tutaj członek załogi, jest bardzo, bardzo ważnym elementem.
No tak.
Pójdziemy sobie potem z nim tam pogadać, ale to tam zaś kiedy indziej. E, no i cóż, zapraszamy was na kolejne odcinki. Póki co, do widzenia, cześć!
Na razie.